Okej. Enple. Znowu mnie chcą wziąć do wojska, znowu się o mnie upomina Polska, znowu na głowę mi próbują wcisnąć za mały hełm, a to nie może tak być, to nie może tak być, to nie może tak być, ja tak nie chcę. Dzisiaj czytałem znowu twoją książeczkę wojskową. Nie doczytałem się niczego podniecającego tam, a to nie może tak być, a to nie może tak być. Mam nadzieję, że to koszmar. Znowu mnie chcą wziąć do wojska. Znowu się o mnie upomina Polska. Mam nadzieję, że to koszmar jest. Ja mam za dużą głowę na wasz hełm, bo to nie może tak być. Ja sobie sam wybiorę wroga. To nie może tak być. To mam nadzieję się śni. To koszmar.